Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i, i wrócił widząc. A sąsiedzi, ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. <clears throat> Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. A ty co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać. I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim, nim ten, którego ty widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie. Przed wyjściem tutaj do prezbiterium, <clears throat> będąc w zakrystii, wziąłem jest napis: zachowaj milczenie, Bo Pan jest blisko. Nie tylko tutaj. W wielu kościołach, w wielu zakrystiach jest taki napis. On jest szczególnie adresowany do ministrantów, ażeby przed wyjściem do ołtarza już tam w zakrystii pamiętali, jaka służba ich czeka, co będą robić. To nie jest teatr, to nie jest pokaz, to jest święta służba. To można zrozumieć tylko wtedy, kiedy człowiek milczy. Milczy, to znaczy koncentruje się, z uwagą śledzi to, co się dzieje, uczestniczy z większym przekonaniem, ze świadomością misterium, które tutaj się odbywa, a przez to wchodzi głębiej w rozumienie i w uczestnictwo tego, co najważniejsze, a więc spotkanie z Bogiem. Inaczej, jeśli przyjdziesz do kościoła, to słyszysz trochę organisty, trochę weźmiesz udział w śpiewaniu, trochę popatrzysz, porozglądasz się, przystąpisz do komunii i może nawet nie będziesz wiedział, że przystąpiłeś do, do komunii. Natomiast <clears throat> jeżeli milczysz, to pomagasz sobie i pomagasz innym, żeby uczestniczyć. To jest ważne. Pamiętam teraz wychodząc też, ja widziałem zawsze z, z pociągu Widzew, to znaczy te takie niebieskawe, wysokie bloki. I teraz też wychodząc <clears throat> z plebanii, znów tylko, że teraz blisko widzę te wielkie bloki i znów przyszło mi na myśl to, co często tak trafia do mnie. Pamiętam, jechałem na rekolekcje przed czterdziestu laty, jechałem na rekolekcje akademickie chyba i tak myślałem, od czego rozpocznę te rekolekcje? Coś, co dotyczy tak ludzi, co jest blisko, nie od razu od świętości, od prawdy wiary. I patrząc na korytarzu, patrząc w okno i mijamy miasto, i mijam domy, mijam, tam są bloki, które światła się świecą, to była już noc, inne są zgaszone. I tak przyszło mi na myśl, że jaka to tajemnica i na ogół przejeżdża się i to normalny widok, człowiek się nie zastanawia, nie widzi nawet, a jaka to tajemnica, przecież każde okno mówi coś o życiu człowieka.
Te okna są ciemne, ludzi nie ma. A może śpią, ale to wcześnie. Jeśli śpią, to może rano pracują, albo chory ktoś jest, albo... Nie wiadomo, nie wiem. A gdzie indziej są okna, światła zapalone. Zapalone, bo może, może czuwają, może uczą się, może jest tam jakaś uroczystość. To może, może, tyle jest możliwości, ile ludzi. Tyle, ile świateł, tyle tajemnicy człowieka. I to jeden blok zamknięty w tej kubaturze tych iluś tam metrów kwadratowych, dziesiątek, setek, ale ile tam jest istnień ludzkich, ile tam tajemnic, ile tam radości, ile tam smutku, ile tam płaczu, ile tam... To wszystko, to wszystko taką tajemnicą, tak jakby żywa rzeźba, monument mówiący o człowieku, o tajemnicy narodzin, śmierci, choroby, radości, miłości, wrogości. To wszystko zamknięte, nie zamknięte dla tego, który, który milczy, który kontempluje, który myśli, który jest wrażliwy. I o tę wrażliwość chodzi. Nie zrozumiałby ten prorok Samuel, nie zrozumiałby Boga, bo, bo otrzymał tylko polecenie, że idź do rodziny Jessego i tam namaścisz na króla izraelskiego, ale nie powiedział kogo. To jest tajemnica, on nie wie, on, to nie on jest autorem tego, tego zadania, które ma spełnić. To tak jak my. Twoje życie to jest twoje życie, ale ty nie znasz, ty nie wiesz, co się stanie za chwilę, jutro. Masz marzenia, masz pragnienia, masz plany, ale czy twoje plany się zrealizują? Szczególnie jeśli szczegółowo masz ułożone, na pewno nie. Życie jest inne, nie da się je zaprogramować. W życiu są niespodzianki, są zdarzenia, wydarzenia. Nie możesz, nie możesz tego kontrolować. Możesz tylko reagować, możesz wywierać swój osobisty wpływ na to, jak się potoczy, ale nie możesz zdecydować o wszystkim. I on też najpierw wydawało mu się, że na pewno to ten wysoki, przystojny, to Eliab, to oczywiste, już się zabiera do tego, żeby go namaścić, a to nie ten. I nie ten drugi, nie trzeci, nie piąty.
Pyta, to wszystkie dzieci? Nie, jeszcze jest jeden mały, on tam pasie, pasie owce, nie zajmujmy się nim. Nie. Jak to nie zajmujmy? Nie, nie rozpoczniemy uczty, zanim on nie przyjdzie. Dlaczego? To Bóg wie, on nie wiedział, prorok nawet nie wiedział. I dopiero kiedy przyszedł, usłyszał głos w sercu, to jest ten, jego namaść, tak. Bóg ma taki plan. Bóg jest uczestnikiem naszego życia, chociaż go nie widzimy, a często ignorujemy. Tak jak i można przejechać pociągiem, iść pieszo, przychodzić tysiące razy do tych bloków tutaj, do tych domów i nie masz poczucia, że, że to jest tajemnica, że, że to jest jakieś wielkie misterium. Tak poczuć swoją więź z tymi ludźmi i tymi losami, które się przeplatają i, i nie są sprzyjające sobie i wrogie sobie. Ten konglomerat wydarzeń, który się nazywa życiem. Tak samo widzisz, i tu zmierzam do sedna sprawy. To jest ta Ewangelia, którą przed chwilą słyszeliśmy. Ona też mówi o misterium człowieka. O tym, że często człowiek pyta dlaczego. Tak jak rzeczywiście w stosunku do tego niewidomego apostołowie zapytali Pana Jezusa, dlaczego? Dlaczego ten jest od urodzenia niewidomy? Od urodzenia skazany na to, że jego życie jest ograniczone brakiem możliwości widzenia. To jest poważne ograniczenie. To jest skazanie człowieka na, na trudny los, trudne warunki. On nie może żyć normalnym życiem, nie może normalnie funkcjonować w tym społeczeństwie. On w, w rodzinie też nie może spełnić oczekiwań tej rodziny. Skazany jest na to, że on będzie ciężarem, że nim trzeba będzie się zajmować. Dlaczego tak się stało? Bo jego, no właśnie, pytanie o to, kto zawinił. To, bo to grzech, bo to zło, a więc zło ma przyczynę. Ale dlaczego jest to? Czy to jego rodzice zawinili, czy to on? No nie, od urodzenia jest niewidomy. To wielkie dlaczego. Pan Jezus odpowiada, nie wiem, czy my zrozumiemy, w kilku słowach trudno to powiedzieć, ale tak jak ta tajemnica tych bloków, no nie rozumiesz, tylko wiesz, intuicyjnie wiesz, że tu jest wszystko, ale co jest, nie wiesz. Tutaj też człowiek naprowadza nas, to co Chrystus uczynił, naprowadza nas na rozumienie tej tajemnicy Człowieka w ogóle i ciebie, twojej tajemnicy, twojego istnienia. Ty też masz to zapytanie, dlaczego? Ty chciałbyś, żeby życie miało sens. I ono ma sens, ale nie powiodło się, nie udało ci się osiągnąć tego, o czym marzyłeś, czego chciałeś, czego pragnąłeś. Mimo wszystko to życie wysuwa się z rąk, mimo wszystko nie jest takie. Bo albo ty nie jesteś taki, albo ten, kto z tobą mieszka, żyje, jest w jednej rodzinie, albo sąsiedzi, albo w pracy, albo gdzie indziej, albo warunki. Tak jak na Bliskim Wschodzie, tam gdzie byłem i, i gdzie nie mógłbym, nie wytrzymałbym tak długo, gdyby nie mili, życzliwi ludzie, którzy mi towarzyszyli, prawdziwe przyjaźnie, to w chwilach, kiedy wydawało mi się, co ja tutaj robię, dlaczego ja nie wrócę do Polski, tym bardziej, że mówili mi, Zygmunt, wracaj, wracaj, bądź tu, potrzebujemy ciebie. To oni byli moim, moim wsparciem, pomogli mi zrozumieć, że to jest moje miejsce i że powinienem kontynuować tę misję. Ale, ale teraz wojna wybuchła i teraz na moich oczach widzę, jak, jak ludzie tracą, jak ludzie giną, jak, jak domy są burzone, jak ludzie pozbawieni mieszkania. Pamiętam może najbardziej taki, taki dla mnie poruszający widok to mężczyzny tak no, ubranego, powiedzielibyśmy dystyngowany, odświętnie, krawat, garnitur i nie ma gdzie spać, bo w jego dzielnicy tam było bombardowanie i, i uciekł, i zostawił tam wszystko, mieszkanie i tylko wyskoczył, jest w tym, w tym ubraniu, w tym dystyngowanym, tym eleganckim ubraniu, w tym garniturze z krawacie. I, i co ma zrobić teraz? Gdzie ma się udać? I wszystko stracił. A cóż mu z garnituru teraz? No gdzie się położy? Na chodniku? No nagle życie stało się trudne, nie do rozwiązania. Miał wszystko. Dlaczego? No wiadomo, wiadomo, że to, że to człowiek, bo, bo to żaden wybuch wulkanu, to, to żadne trzęsienie ziemi, to interesy polityczne, ekonomiczne, to gdzieś tam zdecydowano, ale ci ludzie płaczą, ci ludzie stracili swoich bliskich, kalecy.
Dlaczego to dlaczego się wznosi do Boga? Jezus pierwsze co uczynił, uzdrowił tego człowieka. Ale też dlaczego tak uzdrowił? Bo, bo takie trochę żenujące to, że napluł i później zrobił z tego, jak mówi tak werbalnie Ewangelia, błoto i to błoto położył na oczy niewidomego i później wysłał go jeszcze do sadzawki, która się nazwie Siloe, czyli posłany. A więc też, no dlaczego tak jak kiedy gdzie indziej nie powiedział, nie dotknął i koniec, i, i już widzi. Dlaczego ta procedura? Znów dlaczego? Nie zawsze Bóg działa tak, jakbyśmy chcieli. I można nawet zareagować źle, widząc, że, że pluje, że błoto, że na, na oczy i żadnego efektu, bo jeszcze trzeba pójść do sadzawki, a dosyć mam, co tu się dzieje, nie będę no, w tych, <laughs> uczestniczył w takich obrzędach, no, albo uleczy, albo nie uleczy. Widzicie, można po drodze mieć, mieć dodatkowe dlaczego, dlaczego. I oto otwarły się oczy tego człowieka, niewidomego od urodzenia, i zaczyna się kotłowanina. To jest ten, który zawsze żebrał, zobacz. Nie, nie, to nie jest ten, ależ nie, on podobny, kto inny. I rozdwojenie, i ludzie przeciw sobie, i gadanie. I pytają jego, to ja jestem. No ale to, to niekoniecznie trzeba wierzyć. A może jemu się podoba tak być bohaterem i mówi, to ja jestem, a tu chodzi. Zamieszanie, to, to nic się nie wyjaśnia, kotłowanina. No to do mądrych, a więc do faryzeuszów. Faryzeusze, oni wiedzą, że jeśli powiedzą, że to cud, że to on uczynił, ale oni go nie chcą. Nie widzą w nim Mesjasza, nie chcą, nie taki Mesjasz powinien być. Oni mają inne wyobrażenia i oni są przeciwko niemu, a więc pytają, jak to się stało. On mówi, już trzy razy im mówił, napluł, wziął to błoto, nałożył mi na oczy, poszedłem do sadzawki, sadzawki, która się zwie posłany, obmyłem oczy i widzę i to, i to on uczynił. Ale zdenerwowani na to myśleli, że zmieni to swoją narrację. A on jest złym człowiekiem, bo w szabat to uczynił.
Jak to zły, kiedy, kiedy tylko to człowiek Boży może uczynić cud uleczenia, pomocy, to jest wielkie dobro. Byłem od urodzenia, byłem niewidomy. I to miał być zły człowiek. Może w końcu mówi, może i wy chcecie zostać jego uczniami. A ci wybuchli, ty jesteś cały w grzechach, od urodzenia jesteś niewidomy. Stwierdzają ten fakt cudu i wyganiają go. I już wcześniej zdecydowali, kto uzna Chrystusa jako Mesjasza, ten będzie wyłączony z synagogi. Kara. I dzisiaj też to się dzieje. Kto jest wierzący, to jest narwany, to jest nawiedzony, to jest nie, nie z tego świata, nie z naszych czasów. Są głupoty, zabobony, dosyć, to księża mącą ludziom w głowie. Taka niechęć wobec oczywistych faktów, zadając pytanie dlaczego, nie słuchają odpowiedzi, nie chcą, bo już wcześniej zdecydowali, że nie, że to nie może być on. Wyganiają świadka, tego świadka, który na własnym ciele to, tego doświadczył. On jest znakiem działania Bożego. I tu rozumiemy tą odpowiedź Chrystusa. Widzisz, jeśli, jeśli nie tylko patrzysz w taki, w takim sposób, żeby on, nie on, jesteś na powierzchni, jeśli i patrzysz głębiej, kto to dokonał, jak on dokonał, dlaczego tak dokonał, powoli się wyjaśnia i na koniec Jezus spotyka go i wprost zadaje mu pytanie, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? A on nie może pozbierać tego wszystkiego, co z nim się stało, co... A któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Spodziewał się, że co będzie mu tłumaczył, tak jak my się spodziewamy, że ksiądz będzie tłumaczył i przekona. To nie chodzi o to, żeby ksiądz przekonywał. Rzekł do niego Jezus. Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. To jest ten, którego ty widzisz. Nie ja widzę, ja opowiadam i ty słuchasz, czy to ciekawe, czy nie. Ale ty widzisz i on mówi do ciebie. On zaś odpowiedział, wierzę, Panie. I oddał mu pokłon. O to chodzi. On przejrzał teraz nie tylko na oczy fizyczne, oczy ciała, ale on przejrzał duchowo. On zobaczył Mesjasza, on zobaczył Zbawiciela. On zobaczył i słucha. On jest w komunii.
On jest razem z Chrystusem, już jest przenoszony gdzie indziej, bo Jezus jest Synem Bożym. To tak jak wtedy, kiedy Jezus na krzyżu, kiedy oczywiste zwycięstwo zła, triumf zła, każde, każdy rodzaj kłamstwa, każdy rodzaj obelg, każdy rodzaj cierpienia, o, w tym znaku krzyża ukrzyżowanego, i jeszcze drwią innych leczył, siebie nie może wyleczyć. No zejdź z krzyża, zejdź, uwierzymy w Ciebie, padniemy na twarz, oddamy Ci hołd. No zejdź, takie wielkie cuda robiłeś, a nie możesz zejść teraz z krzyża. Kpią, drwią. Nawet jeden z tych, którzy wisieli koło Niego, już konając jako, jako kryminalista na, na krzyżu, skazany za poważne przestępstwa, on jeszcze umierając, jeszcze gryzie, jeszcze kąsa i mówi, no tak, no jeśli jesteś królem, jeśli jesteś, za kogo się podajesz, to zejdź ty i nam pomóż zejść, wiedząc, że on nie jest w stanie tego dokonać. I wiszący obok niego, ten drugi, taki jak on, też kryminalista, ale mówi dosyć, w ostatnim momencie jeszcze teraz kąsa zgryziesz, żółcią plujesz, przecież on jest niewinny. My ponosimy karę za to, co uczyniliśmy, ale on jest niewinny. I dodał, Jezu, jak będziesz w swoim królestwie, tam kiedyś będziesz w tym swoim królestwie, wspomnij na mnie. Odpowiedź Jezusa, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. To jest powalające. I jeszcze dziś ty, kryminalisto, będziesz ze mną. Bo on słyszał, widział, on uznał, on wierzył. Wspomnij na mnie, wspomnij na mnie. Tak samo jak ten niewidomy, to jest podobnie. Jezus mu mówi, jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. Jesteś ze Zbawicielem, Zbawiciel jest z tobą. On odpowiedział, wierzę, Panie. Oddał mu pokłon. To jest, to jest cel naszego życia duchowego, Wielkiego Postu, rekolekcji, żeby usłyszeć Chrystusa, zobaczyć Chrystusa, żeby powiedzieć Jemu, tak za chwilę będziemy recytowali, ale powiedzieć Mu z serca, powiedzieć, wierzę Jemu, a nie tak, bo teraz jest mówić należy ten fragment mszy świętej. Wierzę, Panie, oddać Mu pokłon. Proponuję, aby nie tylko tutaj na mszy, oczywiście klękniemy w momencie przeistoczenia. Dlaczego? Dlatego, że tu jest Chrystus.
Ale spróbuj. Będziesz u siebie w domu, będziesz szedł do tego bloku, będziesz wychodził z niego, tam gdzie mieszkasz, będziesz w tramwaju, w autobusie, nie wiem gdzie. Staraj się zamilknąć, tak jak tutaj wychodząc na mszę świętą w zakrystii jest to prośba, to zwrócenie uwagi na to, żeby zachować milczenie, bo Bóg jest blisko. Rekolekcje to nie tylko ten moment, kiedy ksiądz mówi te piętnaście minut, ale to cały ten czas. I proszę was, abyście tak znaleźli, znaleźli ten moment, wygospodarowali, żeby przyszło wam to do głowy, żeby, żeby zamilknąć, to znaczy tak zwrócić uwagę, nie tylko oczy fizyczne, ale te oczy serca, żebyś usłyszał, żebyś zobaczył. To jest inny rodzaj patrzenia, inny rodzaj widzenia, inny rodzaj słyszenia, ale to jest właśnie głos serca. Tu chodzi o to, abyś poruszył serce, aby nie tylko to, co zewnętrzne i to, co powierzchowne, ale żeby stało się to, traktuję to jako motto rekolekcji, zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Chrystus ci zajaśnieje, nie martw się, na pewno On jest niezawodny. Jeśli ty się zbudzisz, jeśli twoje życie nie będzie takim drętwym snem rutyny, teraz do szkoły, teraz do pracy, teraz kupię, teraz wrócę, teraz tworzę telewizor, popatrzę, zmienię, zobaczę, prześpię się następnego dnia i tak dalej. Jeśli się zbudzisz, powstaniesz z martwych, bo żyjemy tacy przywaleni tymi trudnościami, cierpieniami, kłopotami, umierający, narzekający, gadający na innych, żalących się do Boga, umierający, umierający, a jeszcze chodzący po tej ziemi. Powstań z martwych, zrób coś, przyjdź na gorzkie żale, odwiedź chorego, pomóż komuś, napisz list, nie wiem. A zajaśnieje ci Chrystus, tak jak temu człowiekowi. I zobaczysz, że nie jesteś sam. Nie tylko, że nie jesteś sam, ale o wiele więcej zobaczysz, poznasz, zrozumiesz. Będziesz odnowionym człowiekiem. Twoje serce weźmie udział w tym banalnym życiu. Amen.